E, witam dzisiaj w krótkim e, odcinku w plenerze. Dzisiaj wam szybko pokażę, jak zrobić wodospad. No to dobra, zaczynając. Ja już lagę sobie przygotowałem z tytoniem. O, proszę bardzo. No i cała filozofia polega na tym, że robicie tutaj mniej więcej gdzieś przy dole dziurkę. O, proszę bardzo. Tylko tak, żebym jakoś to dobrze zrobił. Taki. No ja się trochę przepalam co chwilę. Dobra, o, macie już taką dziurkę mniej więcej, nie? Poczekajcie, podmucham trochę, żeby to trochę było mniej gorące. Zakrywacie ją. Odkręcacie ten główny korek. O, ten główny odkręcacie. Znaczy nie główny, Jezus Maria. Przyczepiacie ten z lagą. Już też nabitą. Tylko chwila, bo to jest z innej butelki, trochę ciężko wchodzi. Okej, już jest w miarę dobrze. Okej, pstryk. Macie już. Tak. Teraz tylko patrzcie, ja to zrobię akurat w inną stronę, żeby tam nie pochlapać. Pstryk, podpalacie. Mm, chwila. Wezmę to może w inną, w inną rękę. Okej. Trochę leci, dobra. Podpalacie. Ej, chwila. Tak, żebyście to widzieli. O. Podpalacie to i po prostu puszczacie. I wam się robi wodospad. Proszę bardzo. Wam to leci. Woda, nie wiem, czy widać tą lecącą wodę. A po prostu w każdym razie zrobiłem tutaj dziurę od dołu i po prostu teraz to wylewa i się cała napełniła, jak się to mówi, napełniła się dymem. No i coś takiego sobie walicie. Dobra, no to to by byłoby na tyle. Zapraszam do komentowania, subskrybowania, obczajenia mojego studia filmowego. No i to, na ty-, to, i to tyle. Do widzenia.